Czy potrzebny ci dzwonek? Przestępcy nauczyli się wykorzystywać brak rozróżniania sygnałów dzwonkowych używanych w obiektach publicznych.
Criminals are exploiting the indifference the general public has to the sound of a ringing bell.
Fakt ten jest najbardziej istotny w przypadku używania dzwonka pożarowego.
Where this indifference becomes downright dangerous is in protection from fire.
W zakresie bezpieczeństwa w budynkach publicznych przeszliśmy długą drogę w usprawnianiu czujników przeciwpożarowych, na których rzeczywiście można by było polegać.
In public buildings, we've gone a long way to providing detection systems that can be relied on. But they cannot easily reverse the effect of all those others that cry wolf.
Ale i to nie jest w stanie odwrócić przemian, jakie nastąpiły za sprawą używania złych systemów, które były powodem zgrzytania zębów u wielu inwestorów.
To tackle the problem in a different way, a team of research psychologists are meeting in a London hotel.
Aby podejść do problemu w inny sposób, zorganizowano grupę naukowców, którzy spotykają się właśnie w jednym z hoteli w Londynie.
They are looking not at the systems that detect the fire, but at the methods we use to sound the alarm.
We will be demonstrating the issues um, inherent
Przyglądają się oni nie metodom wykrywania pożaru, ale sposobom, w jaki zwykle ogłasza się alarm pożarowy.
Their work has been commissioned by Brian Piggott of the government's Fire Research Station at Boreham Wood.
Ich praca została autoryzowana przez Briana Pigotta z Rządowego Centrum Badania Pożarów Borehamwood.
Quite a lot of work has been done in the times for escape in terms of transit down corridors and how long that takes. But before that occurs, the people who go down those corridors have really got to believe there's a fire and choose to leave.
Wiele czasu poświęciliśmy badając, jak szybko po sygnale alarmowym ludzie opuszczają pomieszczenie i wybiegają na korytarz. Tyle czasu im potrzeba, żeby rzeczywiście uwierzyć, że sygnał alarmu jest istotnie oznaką pożaru i podjąć decyzję o ucieczce.
And human behavior research, which the department has financed for some ten years now, shows a clear gap in the hearing of an alarm and starting to escape.
W trakcie badań stwierdzono, że istnieje wyraźna różnica czasowa pomiędzy ogłoszeniem alarmu a podjęciem działań ewakuacyjnych.
And in all the occupational groups we've looked at, there is this gathering phase, it's called, where people try and gain enough information to make them believe there is a fire.
Przeprowadzono badania, z których wynika, że istnieje znaczny czas tak zwanego gromadzenia się, w którym ludzie zbierają dostateczną ilość powodów, aby podjąć decyzję o ewakuacji.
The team of psychologists are about to conduct an experiment to see if it's possible to shorten this gathering phase and get people to begin evacuation sooner.
Grupa naukowców przystąpiła więc do badania, czy istnieje możliwość skrócenia czasu gromadzenia się i jak sprawić, by ludzie rozpoczęli ewakuację wcześniej.
The experiment takes place in a research studio that has a secret observation room with a two-way mirror and hidden video camera.
Badanie rozpoczęto w specjalnie zorganizowanym centrum, gdzie w piwnicy znajduje się pokój, a także pomieszczenie z lustrem weneckim i ukrytą za nim kamerą.
Right, here they come, keep quiet.
Pod pozorem konieczności wypełnienia formularzy zgromadzono tu grupę ludzi, którzy nie znają prawdziwego powodu swojej obecności.
The first group of unknowing experimental subjects are led into this basement room. They believe they will later be called upstairs to be interviewed as part of a program of market research.
Są przekonani, że będą potem wezwani na górę w celu dokonania wywiadu, który jest częścią badań marketingowych.
They don't seem to see the mirror.
Badanej grupie rozdano formularze i pozostawiono samych, by mogli spokojnie je wypełnić, po czym mieli zostać zaproszeni na górę.
A questionnaire is handed out. They are told that they will be left alone to fill this in. They will later be called when it's time to return upstairs. What they don't know is that before they've finished their task, a fire alarm will go off in the corridor outside.
Zgromadzeni nie wiedzą jednak tego, że zanim upłynie czas na wypełnienie formularzy, w korytarzu rozlegnie się sygnał dzwonka pożarowego.
How long does it take to fill the questionnaire out?
Not long by the looks.
Currently less than ten minutes.
So we'll ring the alarm after about five minutes or so.
Ta grupa ma do czynienia z konwencjonalnym typem dzwonka pożarowego.
The alarm that this first group will hear is to be a conventional fire bell.
They're finishing off those questionnaires.
Right. Should we ring the bell?
Yeah.
Yeah.
It's loud enough, though. I mean, they can all hear it, obviously.
Jak widać, poza lekkim ożywieniem i wymianą zdań dotyczącą przyczyn rozbrzmiewania dzwonka, nie ma właściwie żadnej innej reakcji.
They probably expect somebody to come along and uh, Tell them.
Tell them.
Or someone's going to move. I wonder who the first one to move is.
Why do you think someone will move?
To, co obserwujemy w rzeczywistości, jest klasycznym przypadkiem zachowania grupowego, które zaobserwowano podczas prawdziwych pożarów.
Funny at the moment, don't they? They, they don't quite know how to
Ludzie rozmawiają ze sobą, próbując zebrać i wymienić informacje, ale ostatnią rzeczą, jaką do siebie dopuszczają, jest zdanie sobie sprawy z tego, że to rzeczywiście jest pożar.
They will not move.
Dyskusja dotyczy dziewczyny po lewej stronie. Naukowcy przypuszczają, że ona zaraz wstanie i wyjdzie.
The girl on the left, that is.
That woman on the left, she's going.
She's going. Look, someone's She's going to go.
She's going. She's been wanting to go for a long time, but uh, she was under a lot of pressure.
Upłynęły trzy minuty, zanim pierwsza osoba z całej grupy zdecydowała się wykonać właściwy ruch. W rzeczywistości ta dziewczyna na dobre opuściła pomieszczenie. Celem tego doświadczenia jest zbadanie zachowania się ludzi i wszystkich towarzyszących temu efektów, po tym jak jedynym sygnałem, jaki usłyszą, będzie dzwonek alarmowy. Właśnie upłynęło dziesięć minut od momentu, w którym ogłoszono alarm pożarowy. Tylko jedna osoba opuściła w tym czasie pomieszczenie. Pozostała grupa nadal pozostaje w pokoju. Wychodzi teraz druga osoba.
They do talk amongst themselves a lot.
Mm.
Right, they're all going.
W końcu, po jedenastu minutach, pozostała część grupy decyduje się opuścić pokój, a naukowcy podejmują decyzję, aby wyjaśnić im całe zdarzenie.
Make their move and the experiment is ended.
Dziewczyna z kartką przedstawia siebie i kolegów. Osobie, która pierwsza wyszła z pokoju, zadaje pytanie dotyczące pierwszych myśli, jakie nasunęły się jej w chwili usłyszenia dzwonka. Rzeczywiście upłynęło dużo czasu, zanim zdecydowałem się poważnie potraktować ten sygnał, ale miałem duży dylemat, czy działać, czy nie.
Kim pani jest i czym się pani zajmuje? Jestem pielęgniarką.
I'm a nurse.
Czy to w jakiś sposób wpłynęło na pani zachowanie?
Definitely, definitely, because um, it's part of my training to react to a fire bell.
Zdecydowanie tak. Właściwe reagowanie na sygnały alarmowe dzwonka pożarowego to część mojego stałego szkolenia. To tylko potwierdza to, czego się spodziewano wcześniej.
This confirms what had long been suspected.
W środowisku ludzi, którzy nie są przeszkoleni, sygnał dzwonka nie dostarcza im wystarczających informacji, aby umotywować właściwą reakcję.
In an untrained population, a conventional alarm sound does not provide enough information to motivate a response.
Powstaje jednak pytanie, co by się stało, gdyby razem z sygnałem dzwonka dostarczyć im pożądane informacje, na przykład w postaci zrozumiałego słownego komunikatu?
But what would happen if more information were supplied, for example, by a spoken message accompanying the fire bell? This will now be tested with another group in the second part of the experiment.
To właśnie za chwilę zostanie sprawdzone przy pomocy drugiej grupy, która weźmie udział w kolejnym eksperymencie. Druga grupa zostaje właśnie wprowadzona do pokoju w piwnicy.
The second group of unknown subjects are led into the basement room.
Naukowcy zastanawiają się, czy w drugiej grupie zachowano taką samą proporcję kobiet i mężczyzn, ale dochodzą do wniosku, że nie ma to
We'll give them the same length of time again. Try and keep everything the same.
Just before they finish the questionnaire, we'll do the alarm.
większego znaczenia. Wszystkie warunki są takie same jak dla grupy poprzedniej.
Do we have the same number of men and women as before?
Jedyną różnicą jest sam sygnał alarmu, który zostanie ogłoszony po tym, jak zaczną wypełniać formularze.
We should have.
I think we've got an extra woman, have we, this time? Shouldn't make any difference, though, should it?
Not to prove the general point.
The researchers are careful to ensure that everything is the same for this group as for the one before. The only difference is to be the alarm they will hear once they're engrossed in the task of filling in the questionnaire.
I wonder how they'll react relative to the other group this time.
Hmm.
About time to ring the alarm, I think.
Rozlega się teraz dzwonek i zaraz potem słychać komunikat.
Nothing at the moment.
Uwaga, to jest inteligentny system ostrzegania przed pożarem. Wybuchł pożar powyżej was na poziomie parteru. Ewakuujcie się natychmiast.
Immediately moving.
We ought to go.
But we better go.
Yeah, do you, do you want to go and get them?
Thirty seconds after sounding the alarm, the room is empty.
dwadzieścia sekund po ogłoszeniu alarmu pokój był już pusty. W porównaniu do poprzedniej grupy, której zajęło to aż jedenaście minut, efektywność alarmu z informacją głosową jest zdumiewająca.
Compared with the eleven minutes that it took the first group to leave, the effectiveness of the informative alarm is quite astonishing.